Witam serdecznie. Dzień 16 listopada 2010 roku. Wyjeżdżam z Winnicy do Ostródy, by odebrać książkę. Pierwsze egzemplarze Cztery kroki do miłości. Drukują się tam w firmie Grafex.
Tu są podajniki papieru, w którym znajduje się papier o formacie B4, na którym będą umieszczone 4 książeczki. Maszyna drukuje w ten sposób, że drukuje całą książeczkę za pierwszym razem. Nie drukuje pierwszej, drugiej, trzeciej strony i je zbieramy, tylko ona sama zbiera i rozkłada. Teraz na panelu sterowania ustawiamy, tutaj jest akurat już w pamięci ta książeczka. Ona ma 64 strony, tak jak tu jest napisane. I drukujemy jedną. Puszczamy. Tutaj będzie wychodzić gotowa książeczka, że de facto za pierwszym od razu idą 4 książeczki, za jednym wyjściem. Tu nam pokazuje czas, ile drukowanie zajmie tych 4 książeczek. Wykazuje, że 2 minuty, 4 książeczki. W tej chwili drukuję 23 stronę z 64. Tak przygotowany plik. To jest złożone wszystkie 4 książeczki. Jakbyśmy teraz tak brali, to mamy wszystko po kolei. Wystukujemy, oklejamy je po dwie. Przechodzimy do gilotyny. Tutaj. 125 rozmiar. Układamy w ten sposób. Oczywiście jak jest więcej egzemplarzy wydrukowanych, gdzie drukuję, to ja po kilka biorę tych egzemplarzy, żeby to szybciej, ale w tej chwili pokażę na tym jednym.
I mamy dwie książeczki, w zasadzie cztery książeczki przygotowane. Tymi czterema książeczkami przechodzimy do oklejarki. Oklejarka tu ma chwytak środka, tu ma miejsce na okładkę, tu ma frezowanie, czyli tak zwane jeszcze rozwarstwianie jednej kartki, żeby ten klej głębiej wszedł, żeby to było bardziej sklejone, żeby się nie rozpadło przy czytaniu i eksploatacji. Tu jest dozownik kleju, licznik i tak dalej. I w tym momencie można włożyć książeczkę w tą szczelinę. Tu w tej chwili jest ustawione już to do tego, jak potrzeba. W ten sposób dosuwamy. I to się robi akurat za pierwszym razem, tylko później jak już idzie cała seria, to idzie automatycznie. Zresztą na drugim już będzie to widać. Zaciskamy ją. Bierzemy okładkę, która była również wcześniej przygotowana na tej maszynie, wydrukowana. Później, no tego nie pokażę, bo niestety 40 minut się nagrzewa laminator, dlatego wcześniej jest zalaminowane folią na tym laminatorze. No i później jest ta okładka <clears throat> układana. Tu jest ustawienia wszystkie. Układamy okładkę i teraz będzie głośno, bo frez będzie działał. Okładka jest zaciskana w tej chwili, dociskana i zabigowane boki są. I są zrobione dwie książeczki, które są przygotowane do dalszej książeczkami w ten sposób są zrobione. Idziemy i może z tej strony będzie lepiej widać. Ustawiamy program. Gilotyna ma swój program już dopasowany do tej książeczki. Dobra. Układamy książeczkę. Klikamy reset. Teraz już zostaje nam tylko docinanie. Poszedł grzbiet, czyli front, jakby. Odwracamy książeczkę. Zawsze grzbietem sklejonym musi być z tej strony, tak jak nóż idzie zawsze pod skosem. Nie może być z drugiej strony, bo po prostu będzie wyrywał. Łatwiej jest ciąć większą ilość książek, one się ładnie układają. Następuje przecięcie.
Odsuwamy. Docinamy teraz, prawda, górę. Staram się jak najmniej, tak jak widać, ta czerwona kreska, ale zawsze te parę milimetrów muszę zebrać, żeby właśnie usunąć te niepotrzebne kleje, te rzeczy, które wystają po prostu, prawda? Z książki i tu docinamy dół, żeby równo było. Też to są milimetry, ale no są ważne. Ta akurat się docięła z tym, no ale to. I w tej chwili mamy już 4 książeczki zrobione.